Malutki nosek, duży problem. Mamy rozwiązanie, które naprawdę działa. Poznaj HappiNosek Mini, elektryczny aspirator do nosa od MesMed. Dzięki aż 9 poziomom mocy ssania HappiNosek Mini skutecznie usuwa wydzielinę, dostosowując się do wieku i potrzeb Twojego dziecka. Zintegrowana muzyka uspokajająca i subtelne nocne światełko sprawiają, że czyszczenie noska staje się spokojnym rytuałem, a nie stresującym obowiązkiem. Miękkie silikonowe końcówki zaprojektowano z myślą o bezpieczeństwie i komforcie. Sprawdzą się zarówno u noworodka, jak i starszego malucha. Kompaktowy, lekki i ładowany przez USB-C, zawsze gotowy do działania, nawet w podróży. W zestawie praktyczne etui i wszystko, czego potrzebujesz.